Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i zapraszam was do obejrzenia kolejnego cyklu paranormalnych nagrań. Jeśli film ci się spodoba, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. Także ja już nie przedłużam i zapraszam cię do oglądania. Pierwsze nagranie pochodzi od Daniela Thompsona, który mieszka wraz ze swoją mamą w trzypiętrowym domu, wypełnionym po brzegi różnymi antykami oraz bezcennymi przedmiotami, które są dość przerażające. Odkąd Daniel żyje, jego mama kolekcjonuje różnego rodzaju antyki, od drogocennych przedmiotów kupionych na aukcji, po różnego rodzaju przedmioty codziennego użytku. Jednakże w całej kolekcji znajdują się dwie rzeczy, które przerażają go najbardziej. Porcelanowa lalka umieszczona tuż przy wejściu do domu oraz domek dla lalek, który z jakiegoś powodu sprawia, że czuje się przy nim bardzo nieswojo.
Don't know how to explain it. The only thing I can say that has happened with it is sometimes when I walk by, or like I go, the bathroom's back there, and I walk through and I hear like tapping coming from this room. It's like, yeah, it's like, yeah, it's like, to go. Like the tapping kept happening, and I came over and I was trying to figure out like where it was coming from, but it was coming from this dollhouse, and I don't know where. And it hasn't done it since.
Daniel uważa, że odgłosy stukania dochodzą z wnętrza domu dla lalek. Znajduje się w pokoju, w którym kiedyś przebywała jego siostra. Z powodu stukania postanowił umieścić kamerę bezpieczeństwa wprost przed domkiem. Pewnej nocy po raz kolejny usłyszał on te dźwięki i postanowił nagrywać.
Guys, do you hear that? Those are the tapping noises I was talking about. Like, where is this coming from?
It's like knocking at the door. Hello?
Niestety nie można zlokalizować źródła stukania. Daniel postanawia kontynuować nagrywanie domku dla lalek i już kolejnego dnia nagrywa to. W jakiś tajemniczy sposób miniaturowe przedmioty poruszają się same, jakby ktoś lub coś się nimi bawiło. Oczywiście mężczyzna nie ma racjonalnego wytłumaczenia na te zjawiska i jest przekonany, że jego mama najprawdopodobniej przyniosła do domu przeklęte przedmioty. Dwie noce później dzieje się coś, co przeraża mężczyznę. Jest około 2:30 w nocy, a kamera rejestruje to. Możemy usłyszeć pukanie do drzwi, jednak kamera zamontowana na zewnątrz nikogo nie pokazuje. Kto lub co pukało do drzwi?
Najdziwniejsze jest to, że taka sama ilość stuknięć była słyszana w domku dla lalek. Daniel był przekonany, że stoi za tym ten przeklęty domek, dlatego postanowił go przenieść do garażu i kontynuował nagrywanie. Jednakże nic się nie działo. Następny film, który opublikował, nie ma nic wspólnego z paranormalną aktywnością występującą w jego domu. Zamiast tego jest to film, na którym nagrywa swoje miejsce pracy. Nic nie wspomina o poprzednich incydentach ze swojego domu. Niestety kilka godzin od opublikowania tego filmu Daniel otrzymuje wiadomość od swojej mamy. Jest to nagranie z kamery bezpieczeństwa zamontowanej w salonie. Przedstawia ono mamę Daniela oglądającą telewizję, gdy nagle dzieje się to.
You as the rest of us are off to the Riviera, but I hope you enjoy yourself.
You're English? No, everyone's going except you.
Yes.
And me. But I've been thinking about
I went over to America 10 years ago to try my luck, and I've been there ever since. The only one. They call us the Hollywood Raj.
Rebecca never stops playing. Do you know this
Last time I was there.
Wyraźnie słychać dźwięk kroków biegnących w stronę kobiety, co dość mocno ją przeraża. W tym momencie zarówno Daniel, jak i jego mama byli przekonani, że ich dom jest nawiedzony. Zaledwie dzień później mężczyzna przegląda nagranie z garażu, mniej więcej w tym samym czasie co słychać kroki, a kamera rejestruje to. Niektórzy widzowie stwierdzili, że lalka ma wewnątrz jakiś mechanizm, dlatego ten postanowił ją rozebrać i zaprezentować, że nic w środku nie ma. Biorąc to pod uwagę, wiele osób stwierdziło, że ich dom może być rzeczywiście nawiedzony. A ty? Co o tym myślisz? Daj znać w komentarzu. Następny film pochodzi od kierowcy autobusu w Singapurze, który zarejestrował coś niepokojącego. Jest 7 rano, kiedy kierowca sprawdza kamery bezpieczeństwa w dwupiętrowym autobusie. Możemy zobaczyć podgląd na żywo z pojazdu, jednak gdy przyjrzymy się wystarczająco blisko, możemy dostrzec coś niepokojącego.
Pagi-pagi dah buat seram ah. Kau tengok ni eh.
Okey, kat atas ni ada orang kan. Kiwak betul lah. Pagi-pagi dah buat seram lah. Abi boleh ada orang kat atas kan. Sial kan, tak ada orang kan. Berderau darah aku lah, celaka betul lah. Aku puas jeritkan dia suruh turun tadi kat tempat turun orang. Nak bawa lagi sini. Eh, pukimak betul lah.
Na kamerze w autobusie możemy dostrzec jakąś postać. Jednak gdy kierowca idzie to sprawdzić, nikt nie znajduje się wewnątrz. Wygląda na to, że cokolwiek widziała kamera, to już zniknęło. Więc pozostaje pytanie, kto lub co to było? Niestety oryginalne źródło filmu jest nieznane, ale podano nieco kontekstu. Nagranie przedstawia psa chodzącego wokół swojej klatki. Najprawdopodobniej właściciel kupił i zamontował kamerę w tym miejscu, aby móc obserwować swojego pupila za każdym razem, gdy jest poza domem. Pewnego dnia właściciel patrzył, co jego pies wyprawia, ale ku jego zaskoczeniu zobaczył coś, przez co zaczął się martwić o jego bezpieczeństwo. Możemy zobaczyć psa patrzącego na coś, czego kamera nie widzi. Chwilę później zwierzak jest przez coś popychany lub ciągnięty. Jednakże najdziwniejsze zjawisko jest na samym końcu, gdy drzwi samoczynnie się otwierają, jakby ktoś lub coś weszło do środka. Jak zawsze, co o tym myślisz? Czy ten film rzeczywiście może przedstawiać paranormalne zjawiska, czy da się to jakoś wytłumaczyć? 6 marca 2023 roku użytkownik Reddita postanowił zrobić zdjęcie swojej kuchni późno w nocy. Twierdzi, że od kilku lat systematycznie słyszy tajemnicze dźwięki dochodzące z wnętrza jego mieszkania. Przez cały czas próbuje znaleźć źródło tych dźwięków, ale pewnej nocy, będąc w swoim salonie, zrobił zdjęcie swojej kuchni i widzi to.
Dopiero po rozjaśnieniu zdjęcia był w stanie zobaczyć coś, co wygląda na wysoką postać stojącą w kuchni. Wierzy, że ktokolwiek to jest, jest osobą odpowiedzialną za odgłosy, które słyszy w nocy. Przyznajcie, że ta postać jest dość przerażająca. Osoby, które widziały tą fotografię, twierdzą, że ten użytkownik rzeczywiście złapał coś paranormalnego. Cokolwiek to jest, wydaje się nie mieć oczu i w porównaniu z lodówką jest bardzo wysokie. Ale to nie koniec przygody tego użytkownika. Zaledwie kilka dni później opublikował nagranie z innego dziwnego incydentu. Pozostawił kamerę na całą noc w miejscu, w którym zauważył tą postać i zarejestrował to. Jeśli przyjrzysz się uważnie, zauważysz jakąś postać poruszającą się w ciemności. Wiele osób twierdzi, że to ta sama postać, którą sfotografował kilka dni wcześniej. Ale jak zawsze, ostateczną decyzję pozostawiam tobie. Także to już jest niestety koniec dzisiejszego odcinka, ale jeśli lubisz się bać, na środku ekranu znajduje się ostatnio opublikowany przeze mnie film. Możesz w niego kliknąć i cieszyć się kolejną dawką paranormalnych nagrań. A tuż obok, po prawej stronie, znajduje się nagranie specjalnie dopasowane do ciebie. No i standardowo, jeśli obejrzałeś lub obejrzałaś cały film, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, a ja przypnę ci serduszko. Także dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.